Coraz więcej mówi się o uważności i o treningu uważności, a proszę powiedzieć na początek, czym jest w ogóle uważność i do czego jest ludziom potrzebna.
Uważność, czyli w oryginale mindfulness, to tak naprawdę bardziej świadome bycie obecnym, bycie tu i teraz, ze sobą, z tym, co czujemy w naszym ciele, w naszych emocjach, w naszych myślach i z tym, co nas otacza, ze świata zewnętrznego, w relacji z drugim człowiekiem.
Te wszystkie rzeczy, o których Pani mówi, są ewidentnie potrzebne osobie dorosłej. Natomiast w czym mogą pomóc, w czym trening uważności może pomóc dziecku? Bo jest Pani autorką książek o właśnie uważności, skierowanych, książek skierowanych do małych dzieci.
Tak naprawdę te najmłodsze dzieci mają uważność bardzo naturalnie w sobie. Wystarczy, że popatrzymy na niemowlaki, które, które raczkują po ziemi, wszystko co znajdą, bardzo dokładnie oglądają, wkładają do buzi, wąchają, w przeróżny sposób, wszystkimi zmysłami tak naprawdę doświadczają świata zewnętrznego, ponieważ wszystko widzą pierwszy raz. Niestety bardzo szybko z wiekiem, właściwie coraz szybciej, zaczynają zatracać tą uważność, ponieważ wszyscy żyjemy współcześnie bardzo szybko. W wielu sytuacjach nie mając innego wyjścia, bo my się również bardzo spieszymy, wpędzamy dziecko w tą taką nieuważność. A tak naprawdę pomagając mu dostrzec takie małe elementy, pomagamy mu cieszyć się tym światem, życiem, ale dodatkowo pomagamy mu też w wielu innych aspektach, ponieważ stres wydaje nam się takim elementem dotyczącym tylko dorosłego człowieka. No my mamy problemy, my mamy obowiązki, odpowiedzialność, a cóż tam dzieci, one nie mają stresu. No okazuje się to nie być prawdą i alarmujące jest to, że coraz młodsze dzieci cierpią na problem z, ze stresem i z tym, że sobie z nim właśnie nie radzą, co skutkuje gorszą koncentracją, pogorszeniem pamięci, problemem w relacjach z drugim człowiekiem, z rówieśnikami, nieradzeniem sobie z własnymi emocjami.
Jak ten trening uważności u małych dzieci powinien wyglądać?
Dla dzieci najlepsza jest nauka przez zabawę, tak jak pani mówi. I zdecydowanie najfajniej to wprowadzać naturalnie w domu, w szkole, w przedszkolu, w codziennych sytuacjach. Idziemy na spacer, tak? I zatrzymujemy się przy kwiatku, drzewie, gąsienicy, obserwujemy, patrzymy, jak ona wygląda, ale nie tak tylko ogólnie, tak? Jest kwiatek. Tylko ten kwiatek ma elementy, on się z czegoś składa, ma płatki, ma, ma łodyżkę, ma liście, one też są różne, inaczej wyglądają w cieniu, inaczej pod światło. Możemy bardziej skupić się na tym, jak doświadczamy wiatru na swojej skórze, promieni słońca, takie bardzo, bardzo prozaiczne rzeczy.
Ale też zwracanie uwagi na to, jak reaguje nasze ciało. Na przykład przebiegniemy się kawałek z dzieckiem i sprawdzamy, jak teraz oddychamy, jak bije nasze serce, jak szybko się uspokaja nasze tętno i oddech. A najlepiej do dzieci trafia się właśnie poprzez zabawę, poprzez bajki, ten język, który, który najlepiej rozumieją. No i tak właśnie powstała cała koncepcja serii Kraina Uważności, po to, żeby dzieciom poprzez te historie bohaterów, który, z którymi być może uda im się gdzieś tam zidentyfikować, zobaczyć takie codzienne problemy i to, jak można sobie z nimi poradzić.
Jeżeli rodzic przychodzi do pani i mówi, że chce trenować z dzieckiem, wykonywać pewne ćwiczenia, to jak one często muszą mieć miejsce, żeby przyniosły jakikolwiek efekt?
Jeżeli chodzi o takie klasyczne efekty praktyki uważności, to ona powinna być codzienna. To wystarczy dziesięć piętnaście minut takiego zejścia do poziomu dziecka, wspólnego takiego bycia też z nim, takiego pokazania mu tej uważności w kontakcie z drugim człowiekiem. Czyli ja jestem z dzieckiem w pełni, czyli mówię, po pierwsze jestem na tym poziomie, na którym jest ono, ale po drugie też tak emocjonalnie wchodzę w jego świat. Czyli dziecko coś mi opowiada, ja nie stwierdzam z góry, że to jest dobre, złe, czy też może w ogóle nudne, czy nieistotne, tylko staram się zrozumieć emocje dziecka, staram się mówić jego językiem, swoim ciałem pokazywać, że jestem z tobą, słucham ciebie, to co mówisz jest dla mnie ważne.
Wydaje mi się, że to też jest chyba taka nauka dla rodziców, nie tylko dla dzieci, że to oni się gdzieś tam zatrzymują i trochę wolniej to życie przeżywają, więc w związku z tym mogą uniknąć trochę stresu, prawda?
Odkryła Pani mój chytry plan <laughs> dotarcia też do rodziców. Także mam nadzieję, że nie tylko będą książeczki czytały dzieci, które same już potrafią czytać, ale że będą to robili również rodzice z dziećmi. Bo mam taką nadzieję, że to obudzi tak trochę, trochę świadomości tego, że, że to warto. Wystarczy czasami, chociaż kilka razy dziennie przypomnieć sobie, jestem tutaj, jestem, mam ciało, oddycham, czuję, widzę, słyszę. Mam też przy sobie tak naprawdę najważniejszą istotę w moim życiu, moje dziecko. Chociaż na te kilkanaście minut odłóżmy telefon, komputer, telewizor, plan zakupów, czy, czy gotowanie, czy cokolwiek innego mamy do zrobienia. I przez te kilkanaście minut dziennie chociaż bądźmy z tym dzieckiem, ale tak, tak w pełni.